Z pewnością jest tak, że kibic przede wszystkim chce zobaczyć jakąś walkę na torze. Ja ostatnio troszeczkę mam kłopoty ze startem, zawsze starty były moim atutem. Przeważnie wyjeżdżałem bardzo szybko i nawet nie musiałem się oglądać, bo odjeżdżałem w przód. W tym roku mam jakieś kłopoty z silnikami, nie mają one w ogóle żadnego wyjazdu ze startu, muszę się męczyć na trasie, ale udawało mi się dziś z czwartej pozycji przejechałem na drugą i wygraliśmy bieg na pięć jeden. No, tej walki troszeczkę było, ale myślę, że z pewnością procentuje tutaj jazda w ligach zagranicznych, przede wszystkim spędzone trzy lata w lidze brytyjskiej, gdzie naprawdę się jeździ w bardzo różnych, ciężkich warunkach i w tej chwili, jeśli tylko mam jakąś odpowiednią ścieżkę, jest o co oprzeć to koło, to tam wjeżdżam i staram się wyprzedzić.